Witam w kolejnym filmie. Ja sobie wracam autem z zakończenia sezonu Forum Junaka. Taki zlocik, a właściwie, no nie wiem jak to nazwać, zlocik czy mini zlocik. Dlaczego mini? No bo było pięć osób. No i w sobotę na jedną noc jeszcze dojechał kolega, czyli można powiedzieć, że na zlocie było sześć osób. Bardzo mało, frekwencja naprawdę najniższa od dziesięciu lat. Na żadnym zlocie nie było tak mało osób. Zawsze tak było, że na zakończenia sezonu raczej jeździło mniej osób niż na te pozostałe zloty. No ale nigdy nie było tak, że, że przyjechało tylko pięć czy sześć osób. Minimalnie kiedyś chyba na zakończeniu, które zresztą było pod koniec października, to było chyba osiem czy dziewięć osób, a teraz pięć, no sześć. Także no nazwałbym to bardziej takim spotkaniem, ale można to w takim razie powiedzieć, że było to spotkanie na zakończenie sezonu Forum Junaka. No dobra, no to może pokrótce opowiem, jak ten zlot wyglądał. No nie nagrywałem nic, bo e, też e, no nie było za bardzo co nagrywać, co miałem nagrywać, jak gadamy sobie o różnych głupotkach, śmiejemy się. No też nie chcę publikować e, wizerunków tych ludzi, no bo po co? A zaczęło się tak, ja dojechałem około siedemnastej trzydzieści w piątek. W piątek była jeszcze w miarę ładna pogoda, było dosyć słonecznie, ale dwanaście stopni. Oczywiście posiedzieliśmy sobie przy grillu, przy jakimś piwku. Dosyć długo posiedzieliśmy, a w sobotę rano, no rano w sumie koło południa, w trójkę pojechaliśmy autem do Torunia. Koledzy w trójkę też pojechali motocyklami do Torunia. W Toruniu zwiedziliśmy sobie bunkier, taki przy Wiśle, położony przy Starówce bezpośrednio. Tam wstęp dziesięć złotych. Gościu opowiadał trochę o historii tego bunkra. Było wejście do środka, tam taka inscenizacja jakby, symulacja nalotu bombowego. No i ogólnie taka ciekawostka, za dziesięć złotych bilet, także jak ktoś będzie, to polecam. Później poszliśmy sobie na Starówkę pochodzić. Weszliśmy do Muzeum Zabawek. Tam właściciel tego muzeum, tak podejrzewam, że właściciel bardzo fajnie opowiadał o zabawkach, które się tam znajdują. To jest pomieszczenie w kamienicy na Starówce, położone na chyba drugim albo trzecim piętrze, chyba drugim. Jest to w sumie tylko pokój o powierzchni, nie wiem, trzydziestu metrów kwadratowych, może czterdziestu. Jest tam bardzo dużo zabawek. No widać, że gościu takim pasjonatem jest.
Ciekawe historie opowiadał. Wstęp piętnaście złotych. Jak ktoś jest w okolicy i nie był, no to, no to warto wejść. Ja akurat w Toruniu byłem wielokrotnie. Zwiedziłem już tam chyba wszystkie muzea, ale w Muzeum Zabawek nie byłem, więc taka ciekawostka. Potem poszliśmy coś zjeść, wróciliśmy do domku. Oczywiście znowu poś-, posiedzieliśmy przy piwku, pogadaliśmy. W soboty wiadomo, już dużo krócej siedzimy, no bo w niedzielę trzeba wracać. A co do samej miejscówki, w której byliśmy, to Kamionki Małe, okolice Lubicza Dolnego, Turzno, dwadzieścia trzy kilometry od Torunia. Miałem tam wynajęty domek typu Brda, więc jak był ktoś kiedyś w takim domku, no to wie, jak mniej więcej taki domek wygląda. To są takie z, w kształcie trójkąta, można powiedzieć, jak się patrzy, domki. Na dole salon, aneks kuchenny, łazienka. Na górze takie dwa małe pokoiki. Domek mógł pomieścić maksymalnie siedem osób, ale już przy sześciu było tam trochę tłoczno, trochę bardzo tłoczno. Standard to jak w tych domkach, no to są dosyć sta- stare domki, ten domek też nie był jakoś po remoncie. No może trochę tam, ale standard powiedziałbym średni. Cena nam wyszło po sto dwadzieścia złotych od osoby, dwa noclegi. No to nie jest to ani dużo, ani mało. Taki myślę standard. Co dalej? No dlaczego pojechałem? Dlaczego pojechałem autem? No jeszcze kilka lat temu na pewno pojechałbym motocyklem. Były czasy, gdzie jechałem, nie wiem, pięćset kilometrów do Bobolic motocyklem, gdzie w piątek było dziesięć stopni, wracałem, były trzy stopnie. Ale teraz już mi się po prostu nie chce. Starzeję się. Kiedyś to mogłem chodzić zimą z rozpiętą kurtką, bez czapki i mi nie było zimno. Teraz jakoś się stałem bardziej ciepłolubny, więc stwierdziłem, że taka temperatura, nie wiem czy teraz widać, ale jest dziewięć stopni, że taka temperatura dziesięć dwanaście stopni to jest już trochę, trochę za mało. Też nie miałem dużo kilometrów, ale drugi powód był taki, że w niedzielę, czyli dzisiaj, no tak chciałem być w domu maksymalnie do godziny dwunastej, dwunastej trzydzieści. No i autem jadę sobie tutaj autostradą i mam dwie godzinki jazdy, a, a motocyklem Średnia mi wychodzi zazwyczaj pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, więc no, musiałbym przynajmniej no tak trzy i pół cztery godzinki bym potrzebował, a żeby być na dwunastą, musiałbym wyjechać koło ósmej. Koło ósmej było jeszcze chłodniej, więc no nie byłaby to przyjemna jazda. Ja powtarzałem wielokrotnie, że mówiłem wielokrotnie, że dla mnie jazda motocyklem ma być przyjemnością. No i teraz już raczej odpuszczam jazdę w takich temperaturach jak teraz, a tym bardziej takie, taką jazdę dalszą, no bo tam dziesięć kilometrów, dwadzieścia do pracy można się przejechać, ale no jechać te dwieście kilometrów w takiej pogodzie, no to już mi się po prostu nie chce. Bardziej komfortowo jest autem. Jadę sobie, podgrzeję, jest ciep-, cieplutko, jadę sobie w bluzie rozpiętej, więc no to jest zupełnie inny komfort jazdy. Także podsumowując, mało ludzi przyjechało, ale i tak było fajnie, żeby nie było, że narzekam, bo oczywiście nie narzekam. Trochę mi jest przykro, że tak mało ludzi przyjeżdża, no bo dużo ludzi to też jest fajnie, ale taka mała ekipa też jest o-, oczywiście fajnie. Ludzie są fajni, sympatyczni, bezproblemowi. Fajnie jest się spotkać, zobaczyć po jakimś tam czasie, krótszym, dłuższym. Także ogólnie pozytywnie. Teraz mamy początek października, więc czeka nas okres zimowy. Przynajmniej pół roku bez zlotu, bo zazwyczaj rozpoczęcia się odbywały w, w trzeci weekend kwietnia, czyli jeszcze można powiedzieć sześć i pół miesiąca bez zlotu. Dosyć długi czas, ale no mam nadzieję, że ktoś zorganizuje to rozpoczęcie, bo mówię, nie ma chętnych na to, czyli może być ciężko. Ja zrobiłem chyba już siedem zlotów. Nie wiem, no pewnie i tak będzie tak, że jak się nie znajdzie chętny, to ja zrobię tutaj już na, na oficjalny zlot. Jest chętny ko-, kolega jeden, ma tam jakąś miejscówkę już i no i zobaczymy. A zakończenie pewnie znowu ja też zrobię. Gadam zaw-, zawsze, że a już nie będę organizował tego, a zawsze jak nie ma chętnych, to się odezwę i coś tam poszukam i znajdę. No dobra, zima idzie. Mm, zrobię jeszcze w tym miesiącu pewnie na film taki podsumowujący mój sezon motocyklowy, bo raczej ja już motocykl będę chował do, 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 do budki mojej narzędziowej. Nagram też krótki film z planami na zimę, co tam planuję w tym motocyklu po-, pogrzebać sobie zimą.
A później myślę, że mam tam jakieś jeszcze filmy nagrane, które nagrałem wcześniej i właśnie z myślą o, o tym, żeby je opublikować w sezonie martwym, czyli zimowym. Myślę, że nagram też coś właśnie z tego, co planuję przy tym motocyklu porobić. Nie będą to żadne zmiany takie mechaniczne czy wizualne, ale o tym później. No dobra, żeby nie przedłużać, to no będę kończył. Żegnam się z wami i do następnego.